Witajcie, ja jestem C V J B N, a oto drugi odcinek z Bloons T D sześć. O, ostatni odcinek z właśnie tej gry był bardzo dawno temu i tam robiliśmy Odyseję, parę innych rzeczy. O, w dzisiejszym odcinku powiem wam o tym, że kończymy najpewniej z serią z Minecrafta, ponieważ mm, ponieważ nie wiem, jak to nawet powiedzieć, no po prostu jest niewygodnie grać na tym telefonie i mam mm, jak to się nazywa? No mam po prostu problem z tym wszystkim i wolę mieć mm, wolę później sobie zagrać po prostu na komputerze, zrobimy serię z Minecrafta i wtedy nam jakoś to pójdzie. Dzisiaj porobimy sobie parę Odysei, znaczy parę Contested Territory, jakieś parę płytek zrobimy, tyle ile nam pozwoli gra. O... W niektórych momentach w sumie za chwilę będzie przyspieszenie, tylko ustawimy sobie z dwie małpki, bo tutaj raczej więcej nie będzie potrzeba. Mm. I co jeszcze mogę powiedzieć? O, o, nagrywałem jeszcze jeden odcinek z Minecrafta, który się usunął. Nie wiem dlaczego. Nic tam nie zdobyliśmy ciekawego. Odcinek miał czternaście minut bodajże. O, tam to tak naprawdę ginęliśmy co chwilę. Ja robiłem nowe przedmioty. Szukaliśmy jakiegoś żelaza.
A więc mamy to skończone. Dostaliśmy jakieś parę dolarów. Najważniejsze jest to, że przejęliśmy parę. Pierwszy punkcik. Nikt oprócz nas nie przejmuje. Super. Dobra. Y y no. Tak, osiągnięć mam jeszcze tylko czterdzieści sześć do zrobienia. Mam czternaście tysięcy kaski. Skinów mam dwadzieścia pięć na trzydzieści siedem. W sklepie kupiłem takie rzeczy. No i co? Zrobimy jeszcze jedno Contest Territory. Spróbujemy. Zaraz znajdę jakiś. Wyciskasz. Jest, jest. Time attack, time attack. Zagramy time attack na tej mapie, będzie łatwo. I ja tu zrobię takie przyspieszenie razy trzy od razu, wiecie, bo ja wiem, jakie to jest w sumie nudne. Także leci przyspieszenie. Dobrze, moi, moi drodzy, przeszliśmy to. O, wytniemy to chyba zaraz. Jeszcze bym chciał może jedną... To jest e, rozmowa z osobą, która chce, żebyśmy mieli serię Survival. Tak, to jest, wiem. Um, ja się z wami żegnam. W dzisiejszym odcinku to na tyle. Odezwę się jeszcze dzisiaj pewnie w odcinku z Bloons Tower Defense Battles dwa. Żegnajcie, pa.